Cześć baśni! Dzisiaj przeczytam kolejną baśń norweską pod tytułem Maria Panna i jaskółka. Dawno, dawno temu, w piękny letni dzień, Maria Panna siedziała przy szyciu na łonie natury. Wcześniej położyła obok siebie złote nożyczki i kłębek czerwonego jedwabiu, ale gdy chciała sięgnąć po te rzeczy, okazało się, że zniknęły. Szukała i szukała, pytała wszystkie drzewa i wszystkie zwierzęta, zarówno ptaki, jak i ryby, czy któreś z nich nie zabrało kłębka i nożyc. Wszyscy jednak twierdzili, że nie, że ani nie widzieli, ani nie dotykali tych przedmiotów. I wtedy przyleciała jaskółka i zaświergotała. Chłopcy i dziewczęta, chłopcy i dziewczęta w stodole siedzą i tam się całują, tam się obmacują, a mnie nie widzą. Siedziałam, patrzałam, oko na nich miałam, wszystko widziałam. To ty zabrałaś mi nożyczki i kłębek, rzekła Maria Panna, bo nikt inny nie potrafi przemykać tak jak ty, raz wysoko, to znów nisko, nad domem i podwórkiem, pod chmurami i na niebie, i po zielonej łące. Na to jaskółka odparła. Maria Panna mówi, żem ja winna, nożyc i kłębka brać nie powinnam. Czy je wzięłam? Czym brała nożyce? To kłamstwo, a ja naprawdę liczę. Gdybyż to była wszelako prawda, to obym w odmęty wodne spadła. Daj maść kłębka na czole i gardle, temu, co zabrał, go tak zajadle. Nożyczki zaś wytnij mu w ogonie, temu, co schował je gdzieś na stronie. Sama na siebie wydałaś wyrok, rzekła Maria Panna. To, czego sobie zażyczyłaś, dostaniesz. Twoje piersi będą naznaczone przez barwę kłębka, a twój ogon przez nożyczki. W zimie zaś będziesz leżeć na dnie jezior.
i stawów. I jako że ty, która sama skłamałaś i ukradłaś, posądziłaś mnie o kłamstwo, za to będziesz budować swe gniazdo w popłochu i w strachu, pod dachami i kalenicami. I nigdy nie zagościsz na zielonej gałęzi. No i od tego dnia jaskółka lata z ceglasto-czerwoną plamą na czole i gardle, za kradzież jedwab- jedwabnego kłębka i z nożyczkami w ogonie. Jesienią spada z nieba i kręci się wśród ludzi pracujących w polu, niekiedy tak blisko, jakby chciała się pożegnać z nimi przed wyruszeniem w daleką podróż. Ale wcale nie myśli o udaniu się na południe, gdyż musi schodzić na dno bagien i stawów, gdzie się kładzie i zapada w sen zimowy, jak powiedziała Maria Panna. Niektórzy ludzie powiadają, że znaleźli całe kłęby jaskółek na dnie wód. Ale jaskółka nie chce przyjąć tego do wiadomości i uważa, że jesienią odlatuje wraz z innymi ptakami do ciepłych krain. I pierwsze, co słychać na wiosnę, to jej śpiew. Jesienią, gdy w świat lecę, pełne wszystkie chaty, jak powracam na wiosnę, w chatach puste łaty. Każda, każde, każdy. Kobiety się nie mieszczą, kieckami szeleszczą, a gniazdo moje gdzie? Świwi, świwia, świwie. Dziękuję bardzo.